Gmina Wałbrzych przekształca dawne lokale użytkowe w mieszkania dla osób niepełnosprawnych. Jest wiele lokalizacji w Wałbrzychu, gdzie trudno znaleźć najemcę na lokal użytkowy, a zwykle mieszczą się one na parterze budynków, więc można je przekształcić w mieszkania dla osób poruszających się na wózkach.
Potrzeby w zakresie mieszkań dla osób niepełnosprawnych, ale takich, którzy mają niepełnosprawność na tyle poważną, że korzystają z wózków, te potrzeby są bardzo duże. One rocznie oceniamy na poziomie około 10 do kilkunastu mieszkań. Oczywiście jak budujemy nowe budynki, na przykład te, które mają windy, to właściwie one wszystkie są dostępne dla osób niepełnosprawnych. Ale są oczywiście osoby, które nie mogą z różnych powodów wynająć mieszkań w tych budynkach nowo budowanych z windami. Jest nasz taki z upływem lat realizowany konsekwentnie program, żeby adaptować na potrzeby mieszkań dla osób niepełnosprawnych lokale na parterze.
Koszt adaptacji dwóch mieszkań, których nowi lokatorzy odebrali dziś klucze, to ponad 170 tysięcy złotych. Mieszkania mają powierzchnię około 36 m2, są wyposażone w ogrzewanie gazowe, łazienki dostosowane do potrzeb lokatorów czy włączniki światła na poziomie, który można dosięgnąć z wózka.
To są bardzo duże sumy, no ale my je ponosimy z tym elementem dotacyjnym z Banku Gospodarstwa Krajowego.
Dofinansowanie w tym przypadku wynosi 50%. Z informacji z Urzędu Miejskiego wynika, że na dzień 28 lipca 2020 roku w zasobie gminy znajdują się 33 lokale przystosowane dla osób niepełnosprawnych ruchowo. W 2019 roku gmina Wałbrzych wyremontowała i wskazała do zasiedlenia 4 lokale. W bieżącym roku wyremontowano 7 lokali, jeden znajduje się w trakcie modernizacji. Aktualnie na przydział lokalu dla osoby niepełnosprawnej ruchowo poruszającej się na wózku inwalidzkim oczekuje 21 wnioskodawców.